Zarazek, baranek, szkapa i dzbanek, tak to ja Zarazek, witam, jestem Zarazek2000, a to jest pierwszy odcinek naszej nowej serii Polecanki. Dzisiaj mamy pierwszy odcinek. Tak dla przypomnienia, mamy 10 maj 2013 rok, 26. Tak, dosłownie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać kanał pewnego człowieka. Wiadomo. Będzie link. The Dobry Malarz. Tag. Czy on przed chwilą nie miał innego tła? On zmienił przed chwilą. What the fuck. No tak. Oceńmy go najpierw. No tak, no awatar. No awatar jak awatar. Spoko. Dobry malarz. Dołącz. 113 subskrypcji. 1649 wyświetleń filmów. No opis ma. Hej, siemanko, tu macie mój sprzęt, słuchawki plus mikrofon, headset, stereo, sprint, coś tam, coś tam, coś tam. Escape. Laptop. O, on też ma laptop. Nie dziwię się, no bo on też nagrywa na Tiny. My biedacy jesteśmy. Ale system ma taki jak ja chcę mieć. Windows 7 Professional. Myszka Trust. Program do nagrywania Fraps. No. Tutaj macie do niego Facebook, Twitter, no i subskrybuję, jeśli chodzi o subskrypcję. No tak. Playlist. Moc of Malarz, przez świat Terrarii. Jak wiecie, Terrarii nie znoszę, no nie lubię, no może kiedyś będę nagrywał, no ale na razie nie jestem do tego przekonany. Skyblock z Weroniką, to wiem, to jest jego siostra. Pozdrawiamy ją. Poradniki, inne, animacje, Minecraft Apokalipsa, zagrajmy w GTA 3, stare dobre czasy i kwadratowa melina. O melinie zaraz powiem, więc przy okazji zareklamuję jego melinę, już tutaj się włączam. No i tak, zobaczmy. O, wybaczcie za te malutkie lagi. No tak. Zobaczmy, jak to w ogóle jest. No tak, no popatrzmy. No paski ma tutaj tylko, jak widać. Ma na HD, więc jest spoko. No wszystko jest wyraźne, to sobie zobaczycie sami. Intra też, właśnie intra robi piękne, tła też, więc dzięki niemu można powiedzieć, że tło mam oraz Nie, Inter nie robił dla mnie. On teraz zrobił dla mnie awatar i nowe tło, które niedługo się u mnie pojawi. Czy tam cokolwiek. Więc subskrybujcie go, by miał więcej widzów. Zawsze możecie się do niego zgłosić o jakieś intro, czy tam tło. Tak. No, przejdźmy do kwadratowej meliny. Kwadratowa melina, tak. To będzie coś w podobieństwu do kwadratowej masakry. Jeszcze nie wiem w ogóle, czy to będzie do pierwszego sezonu podobne, czy do drugiego, ale mi się wydaje, że Dobry Malarz dąży do sezonu pierwszego. Tak. Zapraszam Was do wystąpienia. Jak wiem, na razie coś się zrąbało i po prostu na razie nie będzie tego, bo miało być w sobotę. Nawet nie wiem którą, ale sobotę. Któraś tam maja. No tak, no tutaj się zapisałem. Okej. Tutaj macie, jacy są zapisani. Nie, pewno najwidoczniej mnie jeszcze nie wpisał. To jest oficjalna strona serwera, na którą sobie potem sami wejdziecie. Okej. No i widzicie, ludzie przychodzą do niego, jest spoko. No i ja z tego serwera będę nagrywał. To będzie coś w podobieństwu do nie chcę powiedzieć teraz masakra, tylko kanciasta grupa, czyli będę należał do nich, tylko że w końcu ja nie będę adminem, nie będę musiał utrzymywać serwera ani nic, tylko ja będę po prostu u niego reklamował i będę w odcinkach. Jeśli chodzi o kanciastą grupę, przy okazji dopowiem, jeśli się Dobry Malarz nie obrazi, mam nadzieję, że się nie obrazi. Kanciasta grupa powinna być, sezon pierwszy już nie będzie, więc ale więc będzie 2014, o kurde, 2014, tak jak już mówiłem, niedługo będzie trailer, ale dobrze. Więc tak, zapraszam do subskrybowania jego kanału, jak widzicie, ja subskrybuję, ma 42 filmy, no. Też robi speed arty, więc jeśli chcecie do niego zgłosić, to proszę bardzo. Nie wiem, czy do niego nawet nie zgłoszę. No nie, dobra. No, więc ja jestem Zarazek2000. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka polecanki. Mam nadzieję, że będziecie subskrybować Dobrego Malarza, ponieważ dobrze maluje. Tak. Dziękuję za oglądanie i na razie, do zobaczenia.
Bong.